Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Skilla. Mm, Dzisiaj ym, zobaczymy sobie tryb y, Team Deathmatch. Mm, mapy nie wybieram, bo wszystkie w sumie są ok, także zaryzykujemy i wybierzmy sobie ym, randoma.
Cel misji. Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
Ok. Wygryw- nie, przegrywamy. Wygrywamy, tak, wygrywamy, ok. Czyli jest nieźle. Oj. Początek raczej nie najlepszy. Ale to się naprawi, tak. Oczywiście, że tak. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Uwaga. O. Właśnie. Oj. Okej. Jednego więcej. Aj. Już widział chyba, skąd strzały dochodzą, także... No niestety. Różnie bywa. Mm. Widziałem, że jest już y, coraz więcej oglądanych filmików na moim kanale, także dziękuję wam bardzo. Dzięki za komentarze. Bo jak już mówiłem, są one bardzo potrzebne. Oj. Y, są bardzo potrzebne, mm, bo piszecie, co jest źle, co mogę jeszcze poprawić. Także to jest bardzo pomocne. Okej. Mm, tak jak mówię, y, możecie jeszcze więcej komentować, pisać, bo to jest bardzo pomocne. Oj! Coś słabo w tym meczu. Zobaczymy potem sobie. O, właśnie.
Tam do góry. Oj. Popatrzcie, ale mnie trafił, no. No niestety. Nie wiem, czy to stamtąd mnie trafił? Poprzednio? Chyba tak. Tak, jest tam. Są tam wszyscy. Trzeba tam iść. Uuu. Uwaga. Kurde. <laughs> Jeszcze żyje, jakim cudem. Ach, wyszedł ten drugi. Ojej. No, jakaś asysta co chwilę wpada, także nie jest najgorzej.
Misja zakończona.
O, już?
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Szybko. Na pewno poleci jeszcze dzisiaj y, grid do nagrywania. Mm, zastanawiam się jeszcze nad paroma grami, ale to w ramach niespodzianki, także na razie nic nie będę mówił. No ale mam nadzieję, że dla każdego coś, coś dobrego i że się wam spodoba nowa seria. W sumie nie wiem, czy to będzie cała seria, czy tylko parę takich odcinków. To jeszcze zobaczę, czy to się będzie podobało, czy nie. W zależności od y, łapek, komentarzy. Cześć. Szaleństwo. Nie wiem, co ma na celu taka, nie wiem, rozgrzewka, czy to tak można nazwać, skoro nie można i tak zabić. Mogli tak już zrobić przynajmniej jakąś rozgrzewkę, że można zabić, ale punkty by się nie liczyły. To by było takie rozwiązanie mm, według mnie trochę le lepsze niż takie, co się biega i nic nie można zrobić.
Cel misji. Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
Oj. O, uwaga! Chłopaki. trzy H P trochę słabo. No właśnie. Ale początek niezły.
Uwaga, flash poszedł. Oj. Z dwóch stron tam mi wyszli niestety. No ale zaraz zrobimy sobie odwet. Trafia tam. O, kogoś trafiłem granatem. Fajnie. W sumie to tak na ślepo trochę rzucałem, ale... Ważne, że wpadło, co? Oj. Oj, oj, oj. Kurczę, no. Trochę fartem granat mnie trafił, ale... Oj. Jakoś się nie mogę skupić dzisiaj na grze. No patrzcie to. Co jest? Skup się, Marek, skup się. Uważaj trochę, no. Pod nogi wejdzie, myśli, że fajny. Kurczę, rzuca tą bronią strasznie. Jest strasznie słaba. Musiałbym sobie kupić jakiś machine gun czy cokolwiek. Tamtą kupiłem, to była jakaś niby promocja czy coś tam to było. Okazja. Kuźwa mać. Jakaś okazja czy coś. I była dosyć tania, bo tam chyba dziewięć tysięcy kosztowała. Czy mniej? Ale w sumie to mogło być lepiej. O, jest granat. Tam jeszcze flesza rzucimy. Oj. Wyjdź, koleś, no wyjdź. Fuck. O, fuck, plecy. Kurczę, tyle zgonów miałem już. Bez jaj.
Oż cholera. Jakiś kosiarz. szesnaście cztery osiem, no. Jakiś progracz. Tam rzucimy granata. Tam. Tu flesza. Okej. Okej. O cholera. Akurat zmieniałem broń. No niestety. Hmm. Tam co chwilę ktoś jest. Z tej strony. O, fuck. Było blisko teraz. Ej. No niestety, bywa różnie, tak, no. Raz lepiej, raz gorzej. O, fuck. Noż cholera, zaczął przeładować jak z... Aś. To jest szczęście. To jest moje szczęście właśnie. Najlepiej przeładować, jak się coś dzieje. Zapomniałem tam o snajperze. Ale to się zmieni. No właśnie. No proszę was, dwa, trzy, trzy strzały i już po mnie? Co za koleś, no.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
No, przynajmniej wygraliśmy, ale słabo. Strasznie słabo. O, coś wygramy. Co losujemy? Trójkę, panie, wybierz trójkę.
O. Okej. O, jest kałach. piętnaście tysięcy. Ja mam chyba jedenaście, ale się nie mylę. Tak, jedenaście. Tu w ekwipunku nic nie ma, ale chyba przełożę sobie... Albo nie. Stawimy tak. Jeszcze mogę sobie tu kupić broń specjalną, ale na razie wolałbym zmienić yy, ten karabinek. W sumie... Za ile go mogę sprzedać? Hmm. No nie wiem, to najwyżej obczaję poza materiałem. Oj, nie przeniosło mnie do gry. Także zrobię to sobie już tam na prywatnej sesji.
Cel misji. Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
A teraz zróbmy sobie mały rewanżyk. O, granat. Okej. Uwaga. Okej. Tam jest koleś. O właśnie. Granat przeleciał. Drugi. O cholera. Shit. No i dostałem. I strasznie mało pocisków jest w tamtej karabinie. W tym drugim, co teraz strzelałem. Się strasznie szybko kończy, nawet nie zdążę czasami zabić przeciwnika, a amunicja już mi się skończy. Także trochę słabo. O fuck. dwa H P, no super. Aj. To był na jednego hita teraz. Dobra, lecimy. Tu na snajpera. Popatrzcie, jeszcze tam jest. Widzieliście go? No patrzcie. Snajpera też miałem, ale dostałem mm, jako prezent, tak jak przed chwilą ten spray, czy tam spray skina do broni. To właśnie tak samo dostałem jako snajperkę.
Na bodajże siedem dni. I całkiem się fajnie strzelało, tylko była strasznie słaba ta, ta snajperka, także wolałbym kupić sobie swoją jakąś nową. Ale najpierw kupię ten karabin jakiś porządny. Shit. Początek niezły, ale teraz trochę do dupy. Shit. Kurwa. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Cholera, blisko. Nie to. Nie to. Kurde, nie mogę. Teraz było bardziej na czuja. O, shit. Cholera. Przeładowałem akurat. Niepotrzebnie w sumie miałem dwadzieścia ileś naboi. Także mógł go spokojnie zabić. Okej. No, jak mógł go nie zabić? Okej. Okej. Okay. Shit. Fuck, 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 fuck. O cholera, ilu je wyszło? Widzieliście, ile było? No właśnie, trzech. Ale akcja była dobra teraz. No patrzcie, jeden za jeden. Męczennik.
No fuck. Co za kamper, no. Takich ludzi to nie lubię. Patrzę, trzech i tam było. Ciekawe, czy to jeszcze są w trójkę. Jak tak, to może być nieźle. Oj. Fuck. No jasny gwint. Tak dobrze było. Shit. Doleciał granat. Myślałem, że już nie doleci. Znaczy się, że przeleci trochę dalej i mnie nie, nie dobije. Uwaga. Kurde, no jeszcze mi dobił.
Misja nie powiodła się.
Przegraliśmy? Kurde, myślałem, że wygrywamy. No nie. Dobra, kochani, na razie kończymy. Mhm. To by było w tym odcinku chyba na tyle. Ym, chyba chciałem coś jeszcze powiedzieć, ale chyba... Albo nie. No nie wiem, tak czy siak na razie z tego wyjdźmy, żeby już tam w pokoju miejsca nie zajmować. I tym samym y, żegnam się z wami teraz. Y, widzimy się w następnym odcinku. Mm, o grach mówiłem? Tak, mówiłem. Mhm. O niespodziance mówiłem, mówiłem. Mam nadzieję, że się wam spodoba, także zobaczymy. Taki mały dodatek, bo chcę nakręcić trochę więcej serii, żeby dla każdego była jakaś, mm, jakaś gra ym, w innym stylu, także mm, ktoś może wolić e, strzelanki, ktoś wyścigi, ktoś pla- platformówki, czy różne inne gry, także Ró- ró- różnorodność kanału musi być, także myślę, że coś da się z tym zrobić, także... Mm, także myślę, że coś na to poradzę. To tak w ramach tej niespodzianki to taka mała yy, podpowiedź, czy coś tak można nazwać, no nie wiem. Yy, tak czy siak, yy, dzięki za, yy, dzięki za obejrzenie filmiku. Zapraszam do kolejnych i zapraszam do komentowania, subskrybowania, yy, łapek, bo to jest bardzo pomocne, w, w, szczególnie teraz z początku. I to by było chyba na tyle w tym odcinku. Także dzięki jeszcze raz i do, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.